Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Pani Anno. Odpowiadam na Pani pytanie. Z której z kryptowalut zysk będzie największy do dwa tysiące dwudziestego piątego roku? jeden. Shiba Inu, dwa. Hathor czy trzy. MetaHero? Z której z tych trzech kryptowalut zysk do dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie największy? jeden. Shiba Inu, dwa. Hathor czy trzy. MetaHero? Z której? Hmm? Z której? Czy Shiba Inu? Hmm? Czy Hathor? Czy MetaHero? Mhm. MetaHero. E, MetaHero zdecydowanie. E, ale po kolei. Mm, e, jeżeli chodzi o MetaHero, e, co jest na tak, e, to jest trójka mieczy, czyli niestety może Pani poczuć jakieś rozczarowanie. E, w, na pewnym jakby etapie może być Pani rozczarowana, e, i no smutna, tak, z tego, z, jaki, z jakichś tam powodów. E, natomiast e, co jest na nie? Dziesiątka buław. Nie dać się takie uczucie ciężkości, przemęczenia, tak? Bo dziesiątka buław mówi, ja już więcej nie zniosę, nie dam rady. Czyli niestety takie uczucia mogą Pani towarzyszyć e, przy zainwestowaniu mm, w MetaHero. Rzeczywiście mogą one Pani towarzyszyć, takie rozczarowanie, ciężkość, ale proszę się temu nie dać. Jeżeli będzie Pani w stanie jakby y, pokonać te trudności, jeżeli będzie, jeżeli czuje Pani, że będzie Pani w stanie coś takiego pokonać, co będzie chwilowe, ponieważ karta Rada, Królowa Kielichów. To jest piękna karta mówiąca o, e, o takim cieple, o radości, o zyskach, o sukcesie. Królowa Kielichów e, to jest naprawdę wspaniała energia. I tutaj naprawdę najkorzystniej wygląda z tych wszystkich e, kart. Pani jest przedstawiona jako osoba, która wie, czego chce, która to potrafi osiągać, która ma taką spokojną, piękną e, energetykę opanowaną, tak? Czyli jeżeli będzie Pani w stanie pokonać tutaj te trudności, Rozczarowanie, ciężkość i tak dalej, i tak dalej, no to zdecydowanie MetaHero, tak? Dołożyłam sobie jeszcze dwie karty, ażeby zerknąć, tak, czy, czy rzeczywiście tutaj nic się nie zmieni. I tak, tutaj jest rycerz mm, monet i dziesiątka monet. I dziesiątka monet jest najkorzystniejszą kartą w tarocie, jaka mi się pokazuje, jeżeli chodzi o kwestie finansowe. Najkorzystniejszą. To są bardzo duże zyski, bardzo duże pieniążki. Rycerz monet mówi o tym, o dobrych wieściach, tak? O, jakby, bo on niesie dobre wieści. Również często przedstawia mi jakieś tam zawody, mm, zawody typu policjant, typu tam, czy też prawnicze jakieś zawody, tak? Natomiast no, w tym przypadku ja czuję i, i, i widzę, tak, że tutaj będą dobre informacje, finalnie, dobre wieści i naprawdę bardzo duże korzyści finansowe. Tutaj widać, że no, korzyści finansowe mają szansę być naprawdę ogromne. Tylko, bo to jest piękna karta, tylko no, czy Pani będzie w stanie pokonać e, to chwilowe rozczarowanie i ciężkość? Jeżeli tak, to naprawdę warto. Tylko proszę się nie załamywać, jeżeli coś tam będzie szło nie do końca tak, jakby Pani sobie tego życzyła, bo finalnie naprawdę jest super. Natomiast jeżeli chodzi o Shiba Inu, no tutaj w ogóle niekoniecznie do tego dwa tysiące dwudziestego piątego roku e, będzie największy zysk. E, jakby co jest na tak dziewiątka buław, to jest takie troszeczkę brak konsekwencji, takie zatrzymanie. Um, tutaj nie ma ruchu, nie ma rozwoju, tak? Co jest na nie? Tutaj jest karta gwałtownych zmian, e, rycerz, rycerz buław, tak? To jest, e, to jest ognista, buławowa energia, tak? Um, no i to będzie niekorzystnie jakby wpływało na, na ten rozwój, no i, znaczy, którego w zasadzie nie będzie, tak? Ale to wszystko będzie jakby niekorzystnie wpływało na wybór tego Shiba Inu. No i karta Rada Dziesiątka Mieczy, no nie, zakończ to, nie, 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 nie warto inwestować w Shiba Inu, proszę to zakończyć, <laughs> tak karty radzą, tak? Natomiast jeżeli chodzi o Hathor, no to tak, co jest na tak król kielichów? Tutaj jakiś mężczyzna będzie miał wpływ na to bardzo duży. Um, no i od niego będzie wiele zależało tak naprawdę. Co jest na nie? Karta głupca, czyli no jakby nowego początku, takiego pozytywnego, fajnego, e, nowej drogi, no jakby no nie, nie będzie, niekoniecznie, tak? Tutaj no również nie pokazuje mi się zbyt korzystnie. No i karta Rada czwórka mieczy, no będzie to Panią kosztowało, jeżeli Pani zainwestuje w Hathor, będzie to Panią kosztowało dużo, e, no takich nerwów, nerwówka, e, nieprzespane noce, jakieś takie e, przemęczenie organizmu, tak? To, to, to nie, nie wychodzi w ogóle mi dobrze. Natomiast tak jak powiedziałam, e, MetaHero wygląda super, ale finalnie, tak? Trzeba będzie trochę tutaj, no, niestety zmierzyć się z pewnymi ciężkościami, ale jeżeli Pani będzie w stanie, a myślę, że, że tak, to jak najbardziej warto zainwestować. E, dobrze, i teraz e, druga część pytania. E, Pani pyta, czy E, któraś z tych e, kryptowalut będzie kosztować, e, i tutaj Pani podaje zakresy cenowe, do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To może ja proponuję spytać po prostu o MetaHero, bo skoro wiemy, że to będzie najkorzystniejsze i będzie największy zysk, to myślę, że odpowiedź jakby na pierwszą część pytania mamy jasną. Natomiast e, proponuję, abym odpowiedziała na tę drugą część pytania. Dobrze, bo to jakby będzie wynikało z siebie. To już, już wynika. E, Okej, czyli czy e, MetaHero będzie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku kosztować jeden. Powyżej dolara do czterdziestu dolarów, dwa. Powyżej czterdziestu dolarów do dwustu dolarów, czy też trzy. Powyżej dwustu dolarów. Czy MetaHero będzie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku kosztować jeden. Powyżej dolara do czterdziestu dolarów, dwa. Powyżej czterdziestu dolarów do dwustu dolarów, czy też trzy. Powyżej dwustu dolarów. Mhm. Mhm. Czy powyżej dolara do czterdziestu dolarów? Czy powyżej czterdziestu dolarów do dwustu dolarów? Czy powyżej dwustu dolarów? Najbardziej prawdopodobna jest druga opcja, czyli em, powyżej czterdziestu dolarów do dwustu dolarów. Tak mi to wygląda naj, na, na, najkorzystniej. E, ponieważ e, powyżej dolara, no to wiadomo, jeżeli powyżej e, dolara, tak, do czterdziestu, jeżeli powyżej czterdziestu dolarów do dwustu e, będzie kosztować, no to jak najbardziej <laughs> powyżej dolara do czterdziestu dolarów, e, no wiadomo, to, to też będzie, <laughs> tak, czyli jakby, no tutaj jest karta e, trójki kielichów, czyli karta radości, zwycięstwa, świętowania. E, tutaj jakby mm, wpływy z zewnątrz mogą być jakby niekorzystne, tak, gdzieś tam no niekoniecznie wpływać dobrze na, e, na ten przedział, e, przedział cenowy. Natomiast karta Rady ósemka monet, czyli to jest taka karta doszlifowywania, em, takiej pracy jakby dalekosiężnej nad czymś. To jest bardzo dobra karta, także pozytywnie odpowiada na to pytanie.
Również tak interpretacyjnie. Natomiast jeżeli chodzi o drugą opcję, czyli powyżej czterdziestu dolarów do dwustu dolarów, no jak najbardziej. Co jest na ta karta gwiazdy, czy karta spełnionych marzeń, realizacji planów, to jest piękna, piękna karta. Co jest na nie karta cesarzowej, czyli mm, tutaj również e, e, należałoby się wykazać taką cierpliwością, tak, bo em, cesarzowa, w cesarzowej energia jest, energetyka, tak, jest taka no dosyć powolna, czyli em, na coś czekamy, coś jest takie, em, no jakby coś już zasialiśmy, ale te plony to tak rosną, rosną, rosną. Czyli em, no, należy wykazać się cierpliwością. Może Pani brakować tej cierpliwości w pewnym momencie, ale spokojnie, należy się wykazać cierpliwością. I karta rada As monet to jest szansa, typowa karta szansy. Naprawdę takiej konkretnej, bo mi mówi o podwyżkach, o lepszym stanowisku, o lepszej pracy, także jak najbardziej tutaj pozytywnie wychodzi. Powyżej czterdziestu do dwustu dolarów, bardzo, bardzo, bardzo wysoce prawdopodobne. Natomiast jeżeli chodzi o trzecią opcję, czyli powyżej dwustu dolarów, um, co jest na tak dziewiątka kielichów? To jest dla mnie karta maska, tak? Czyli no tutaj no troszkę może być to pytanie, ta, jakby ta trzecia opcja troszeczkę taka, no troszeczkę, tro, troszkę no, w, zakłamana, że tak powiem, tak? Tutaj nie, niekoniecznie, no niekoniecznie pozytywnie odpowiada na to pytanie, jakby na, na, czy powyżej dwustu dolarów. Co jest na nie, to jest dwójka monet, czyli karta wyborów, tak? Czy w prawo, czy w lewo. Tutaj nie wiadomo, w zasadzie no, dużo będzie zależało od tak naprawdę kobiety. Od kobiety w Królowej Mieczy ukazanej dużo będzie od niej zależało, ona będzie jakby miała wpływ na bieg zdarzeń. E, tak to wygląda. Natomiast karty radzą również, e, ażeby Pani wykazała się rozsądkiem, intelektem, tak, że ażeby Pani e, po prostu e, sama siebie raczej się radziła niż kogoś innego, bo to w Pani jest mądrość, e, no a nie w osobach, osobach, e, które będą gdzieś tam może Panią do czegoś przekonywały, tak? Czyli najkorzystniej wypada mi druga opcja, e, powyżej czterdziestu dolarów do dwustu dolarów. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Pani Anno, życzę wszystkiego co najlepsze, trafnych decyzji. Dziękuję za zaufanie. Miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.